Łoszczygnęliśmy konkurs na dziecięcy plakat festiwalowy. Jest przyrychtowano przepiękna wystawa w Parku Miejskim imienia Józefa Piłsudskiego w Zakopanem. Także te prace, które były nadesłane, które jury wybrało, można uwidzieć na, na naszej wystawie.
Nieodłącznym elementem Międzynarodowego Festiwalu Folkloru Ziem Górskich jest wyjątkowy konkurs. Międzynarodowy Konkurs Kapel, Instrumentalistów i Śpiewaków Ludowych imienia Władysława Trebuni-Tutki. Zespoły, śpiewacy ludowi, kapele, muzyki rywalizują w tym konkursie o zbyrkadło i sabałowe gęśle.
osiemnastego sierpnia w środę na Międzynarodowym Festiwalu Folkloru Ziem Górskich odbył się piękny koncert pod nazwą Siła Korzeni. Nazwa Siła Korzeni, czyli przywiązanie do naszej tożsamości góralskiej, do naszej tradycji, do naszej muzyki, do naszego tańca. W tym koncercie wystąpili wspaniali ludzie.
Musimy pobić osiemdziesiąt dziewięć osób. Najlepiej by było, kiedy my to zrobili.
Występowało to w tym roku dwanaście zespołów, osiem zagranicznych, cztery polskie. Są one oceniane w trzech kategoriach. Podstawowym kryterium rozróżnienia kategorii jest stopień opracowania materiału, a więc kategoria pierwsza, tak zwana tradycyjna, druga kategoria artystyczna i trzecia kategoria stylizowana. Wśród czterech zespołów były cztery zespoły polskie, trzy wystąpiły w kategorii tradycyjnej, jeden w drugiej, artystycznie opracowanej. Zespoły polskie tradycyjnie przedstawiają bardzo dobrze jakiś fragment obrzędu.